Także witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony. Także witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Radolf. W dzisiejszym odcinku będziemy robili sobie misję z nowej aktualizacji pod na, o nazwie Czarna Skrzynka. Weźmy, weźmy sobie tą misję. I pierwsze co zrobimy, to weźmiemy sobie urządzenia hakerskie. Potwierdź.
I've been working out the plane's route, and it looks like the I A A has it cleared for a landing at L S I A.
Ta baba coś tam gada, spoko.
Now, if we're playing dirty like the I A A, we drop the plane in a rough part of town, call it a pilot error, and funnel opioid revenue to settle any lawsuits out of court.
A, urządzenia hakerskie, dobra, to trzeba lecieć na lotnisko Los Santos.
But we work clean, which means we work harder.
Dobra.
There's an F I B-endorsed cybersecurity firm with a device we can use to reroute the plane. You should already have the location. Head there.
Udaj się do La Pirta. Czekajcie, na lotnisko? A nie tutaj, a dobra. Mi się pomyliło. No, chyba pierw tam. <clears throat> A później e, odnaleźć typa.
The device will be small, like a phone with a circuit board attached. This firm isn't known for their design aesthetic.
Okej.
They are known for having F I B resources in their personal security. So be ready.
Dobra, schowajmy się od razu. A, to jest ten z tym na dachu. Dobra. Bo mi się pomyliły misje. Tutaj po prostu rozwalamy wszystkich. A, tylko typa nawet nie będziemy atakować. Bierzemy co, co nasze
All right, hard part is done. Now you just need to attach the device to an electrical box at the top of the L S I A control tower.
i uciekamy.
I have your site profile.
Nie będziemy niepotrzebnie marnować rakiet.
Your only listed fears are boredom and public speaking, so the height shouldn't be a problem.
Udaj się na lotnisko. Okej. Z tego co słyszałem, to te misje są szybkie, także e, całe, wszystkie misje plus finał myślę zrobimy tak w granicach czterdziestu minut.
Dobra. Tutaj mamy zhakowane. Opuść lotnisko Los Santos, ok.
Device is attached, then we'll be ready to reroute this plane. There's nothing like amateur air traffic control.
Dobra, bierzemy sobie kolejną misję. A, sonar bierzemy.
We'll need to recover the black box after bringing down the plane. That's not easy in the Alamo Sea.
Lecimy teraz po sonar i będziemy go kraść takim niemiłym panom. A, to w drugą stronę lecę, dobra. Także tutaj się zaraz pozbędziemy panów kolegów, bo coś czuję, że będą nas atakować. A, dobra, trzeba znaleźć łódkę. O, dobra, trudno nie było. O, wypuszczamy parę rakiet. Czekajcie, tutaj sobie wylądujmy z tej strony. Bierzemy co nasze. Cyk. Sonary zabrane. O nie, kurde. Opresor się zbagował chyba. Nie, no dobra. Czekaj, może? Nie. Dobra, no. Dobra, wychodzimy stąd. Czy dostanę od razu kuku na muniu od panów przeciwników? Dobra. No, typie, co ty robisz? E, dobra, czekajcie. Duże pojazdy. Kosatka Sparrow. Dobra, panowie dostali.
Dobra, uciekamy stąd. Na szczęście policja nas nie goni, także... A, czekajcie, pojazdy, zarządzaj pojazdami. Zwróć pojazd do garażu, ok. Opresor, depresor zwrócony do garażu, także możemy wracać do fabryki odzieży i odpalać przedostatnia, ostatnią misję i będziemy robić finał. Także jak mówię, bardzo szybkie misje. Dobra, dobra. O, to już jest tutaj ok. Czekajcie, ja bym sobie bardziej tutaj podleciał. O, kurde, nie umiem parkować. O i mi sparą wybuchnie zaraz. A nie, jednak nie wybuchł. Nawet ładniej zaparkował. Dobra. Misja zrobiona. A, co nam tu jeszcze zostało, drodzy widzowie? No. Ostatnia misja, czyli Tula. I finał.
I was checking in on everyone's favorite punching bag.
O,
It sounds like Merryweather got a new Tula in their arsenal.
zarządzaj pojazdami, wezwij pojazd.
A plane that is also a boat that is also a gun? Uh-huh. If we want to force the plane into the Alamo Sea, a Tula will help keep it clean. Well, as clean as the Alamo Sea gets. Sending you coordinates.
Robię wszystko bez cięć. O, dobra. Już myślałem, że się wywalę z tego opresora, jak tam byłem.
Udaj się na barkę Merryweather. Czyli będziemy kraść Tulę. Oczywiście za... Przy... Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, suba oraz dzwonka. Będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. A, a zwłaszcza, że zbliża się G T A sześć, którą chcę dla Was e, nagrywać z przyjemnością. I oczywiście też robić live'y z G T A sześć. Może też z Wami pograć w G T A sześć, także zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Będzie mi bardzo miło. A my już, jak widzę, dolatujemy już.
I'm looking at Merryweather's barge now, and they are like seagulls on dead whale out there. Be ready for a lot of them.
Dobra. Kurde, niepotrzebnie rakietę marnuję. Dobra, wylądujmy sobie. Pierwsza osoba. Kurde. Ktoś tam jeszcze, widzę, pilnuje. Dobra, wsiadamy, wysiadamy.
I'm listening in on Merryweather's channels, and they're begging for air support. Watch the skies.
Czekajcie. Ee... Cholera, nie mam nic więcej prócz ten. Dobra, czekamy na te helikopterki, żeby je rozwalić. Dobra. Dobra. Nie mam kamizelek, ale to trudno.
Zahaczyli o siebie. Dobra, czekajcie, to trzeba inaczej rozwiązać. Bo inaczej panowie mi w spokoju nie... O kurde, ominął rakietę. Dobra, ale minigana już nie ominiesz. Dobra. Jeszcze jeden został. Dobra.
Yes! I watched all that through the periscope. It was beautiful. I cried a little. Looks like the Tula is the right tool for the job. Stash it at L S I A.
Dobra, dostarczamy Tulę na lotnisko. <clears throat> Zaparkuj w wyznaczonym miejscu. Trochę do góry. I myślę, że możemy zrobić samolot. O kurde, dobra. Wyratowane. Hmm. Dobra. Ktoś jeszcze będzie mnie atakował, coś próbował zrobić? Chyba nie. Z tego co pamiętam, to tutaj były tylko dwie fale tych przeciwników, także ich już rozwaliliśmy, także nikogo już nie będzie. A zobaczmy, jak to wygląda z pierwszej osoby. Spoko. Dobra. Niestety widzowie, jak widzieliście, mam problemy techniczne, także a, resztę, resztę misji dokończymy jutro. Jutro wam dogram resztę ten i finał. Także sorry za błędy techniczne. Trzymajcie się ciepło i na razie.